Witam Państwa. Dzisiaj Grand Slam w Olsztynie, dzień piąty. Wczoraj trochę pogoda nam spłatała figla, mocniej powiało, musieliśmy ewakuować trybuny, ale dzisiaj prognozy są bardziej optymistyczne. Co prawda wieje lekki wiaterek, ale jest ciepło, także zapraszamy do kibicowania. Tuż po godzinie ósmej odbyły się pierwsze rozgrywki jednej ósmej finału mężczyzn. Nasze dwie pary męskie, Łosiak Kantor, Kosiak Rudol, dostały się do następnej fazy turnieju, także po godzinie piętnastej, po finale kobiet zapraszamy Państwa do kibicowania Polakom, gdyż oni pojawią się na stadionie głównym. Tak jak już wspomniałem, o godzinie piętnastej finał kobiet. Teraz trwają rozgrywki półfinałowe. Zobaczymy, kto będzie, kto dostanie się do finału. Ale oprócz części sportowej, jak codziennie zapraszamy na imprezy okołoturniejowe. Dzisiaj pokaz zumby, animacje Fit nie Fat, występ kabaretu Łowcy kropka B i Kids Camp z Krzysztofem Ignaczakiem. Tak jak wspomniałem, zapraszamy po południu do kibicowania Polakom. Serdecznie polecamy. Adam Nowiński, Telewizja Gazety Olsztyńskiej.